Dawid ogólnie jest dzieckiem radosnym. Bawi się, cieszy się bardzo.
Samochody. Bawi się ze Sebastianem tutaj. On wszystko lubi.
Jaką usłyszę, to zaraz tańczy. Zaraz mnie zaczepia i chce tańczyć.
On przy każdej muzyce, jaką słyszy, po prostu to automatycznie tańczy, śpiewa, bawi się. U niego nie ma jakichś tak przeszkód.
On lubi muzykę, lubią grać w piłkę, tańczyć. Po prostu Dawid jest taki, jeżeli coś dostaje, na przykład, dajmy no to, jest to nawet jeden banan. Tam jeżeli ktoś przyjdzie do niego, on bierze, wyciąga, wie gdzie są noże, łyżeczki, przekrawa na pół, bo on się musi podzielić z nim. Ten jest to samo. Oni są jeden za drugim, po prostu.
My chcemy ogólnie te środki, które zostaną zebrane na koncercie, przeznaczyć na kamizelkę dla Dawida. To jest kamizelka do drenażu dziecka, żebyśmy nie musieli go klepać ani nic, oszczędzić tego bólu mu.
On już jest też umordowany po prostu tym klępaniem i tym inhalowaniem, no ale to dziecko tak funkcjonuje, bo i lekkie zaniedbanie tylko oklepywania tego dziecka, już się robią zmiany w płucach i po prostu kończy się to szpitalem. Ta kamizelka, wiadomo, że ręczne oklepywanie raz dziennie i tak musi być zrobione, nawet przy tej kamizelce, ale ta kamizelka po prostu, jak żeśmy byli w Rabce na próbie, dziecko bardzo dobrze to zniosło i tutaj jest tak czasami, że jeżeli on jest troszkę za słabo wyklepany, nie, bo nie daje się po prostu, jest płacz nie taki, on się po prostu broni, zasłania się rączkami, zasłania klatkę piersiową.
Dawid ogólnie jest dzieckiem radosnym.
Szanowni Państwo, poznaliście Dawidka Skowyrę, wiecie, jak radosnym jest dzieckiem. Chyba nie do końca zdaję sobie sprawę, jak ciężka jest sytuacja, jeżeli chodzi o jego zdrowie, ale wszyscy mamy nadzieję, że będzie już tylko lepiej. Oczywiście medycyna na dzisiaj nie zna rozwiązania, jeżeli chodzi o jego chorobę, ale nikt z nas nie jest w stanie przewidzieć, co będzie niedługo. Dlatego my, jako Mała Orkiestra Wielkiej Pomocy, w dalszym ciągu pomagamy koncertowo tym dzieciom, które tej pomocy potrzebują. Już 12 grudnia wielki jarmark bożonarodzeniowy Małej Orkiestry Wielkiej Pomocy, z którego całkowity dochód będzie przeznaczony właśnie na leczenie i rehabilitację Dawidka Skowyry. Podczas tego jarmarku będziecie Państwo mogli kupić absolutnie unikatowe prezenty rękodzielnictwa artystycznego. Czekają na Was niespodzianki, fryzjer, kosmetyczka, Mikołaj, z którym będzie sobie można zrobić zdjęcie i oczywiście mnóstwo cudownej muzyki. Wystąpią m.in. młoda formacja Flies, grupa Marcina Bońskiego, nasi zawsze niezawodni muzycy z Krzywej Alternatywy. Gwiazdą wieczoru będzie grupa Jack Band, czyli kilkunastu profesjonalnych muzyków grających najwspanialsze przeboje estradowe i muzyki popularnej.
Na zakończenie zapraszamy do restauracji meksykańskiej. Tam Funky Bigos przygotowała dla Was wiązankę najlepszych przebojów muzyki z lat 70. w absolutnie niesamowitej aranżacji. Musicie z nami być. 12 grudnia 2010. Pomagamy koncertowo, tym razem Dawidowi Skowyrze. Do zobaczenia.
Ja, patrz. Ale trzymałeś dobrze, dobrze trzymałeś.